Bardzo ciekawa impreza, bardzo ciekawa, ciekawym jest to, że ten biznes łódzki ma okazję się poznać przede wszystkim. Do niedawna mogę powiedzieć, że na tego typu spotkaniach, których niewiele jest w Łodzi, w większości jeździmy zawsze do stolicy, pojawiały się te same twarze. Dzisiaj zauważyłam, że jest sporo młodego, nowego biznesu. To świetnie, to bardzo dobrze też świadczy o naszym mieście, że ten biznes się rozwija, że jest go coraz więcej. Także świetnie, myślę, że ten stary, doświadczony może się spotykać z tym nowym, który ma różne świetne pomysły i taka wymiana doświadczeń, poglądów, wiedzy może tylko nam po prostu pomóc. Myślę, że przede wszystkim ja mogę być może zdobyć nowych klientów, ale mogę też ofiarować swoje doświadczenie i swoją wiedzę, akurat w tym przypadku, jeśli chodzi o strategię public relations, czy kampanie wizerunkowe, czy edukacyjne, bo tym również się zajmuję, po prostu innym. Także myślę, że właśnie ta wymiana doświadczeń i wymiana naszego, naszych firm może tylko i wyłącznie być po prostu z korzyścią także i dla mnie, ale i dla innych.